Trener Lecha Poznań Dariusz Żuraw. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry.
Na początek o sprawach zdrowotnych. Dzisiaj Lech już trenował w prawie najmocniejszym składzie, nie było Bogdana Budki. Wrócili za to do składu Alan Czerwiński i Filip Marchwiński. Filip wypadł w ostatniej chwili przed meczem ze Zniczem Pruszków. Alan zszedł w drugiej połowie z delikatnym urazem. Jak wygląda teraz ich stan zdrowotny?
No, potwierdzę, że byli na treningu, e, trenowali normalnie, także są do mojej dyspozycji.
Czy, czyli te problemy zdrowotne, które pojawiły się w trakcie przed meczem ze Zniczem i to ich zdjęcie z boiska to tylko profilaktyka?
No, jeżeli zawodnik zgłasza, że coś jest nie tak, no to staramy się dmuchać na zimne i absolutnie takiego zawodnika nie, nie, nie dopuszczamy do gry.
Dobrze. Pedro Tiba również dzisiaj pojawił się na treningu. Jak wygląda stan zdrowotny jego?
No, tak samo jak tej dwójki też trenował normalnie.
Okej, to w takim razie ma pan w głowie już jaki środek pola jutro może wyjść na Standard Liège?
Mam.
I może pan zdradzić ewentualnie, kto koło Kuby Madera?
Nie mogę.
Dobrze, rozumiem. W takim razie jak wygląda stan zdrowia Pedro Tiby? Czy on jest w stu procentach zdrowy do dziewięćdziesięciu minut na boisku?
No, zobaczymy, jest w treningu od e, poniedziałku w treningu zespołowym, wcześniej był w, w indywidualnym, zobaczymy, jak długo wytrzyma. Jest na pewno, jest na pewno do mojej dyspozycji od pierwszej minuty.
Wcześniej graliście w czwartej rundzie eliminacyjnej z Charleroi. Czy widzi pan jakieś podobieństwa między tymi dwiema belgijskimi drużynami?
No, grają inaczej, zespół Standardu gra e, trójką środkowych obrońców, e, zespół podobnie jak Charleroi buduje akcję od, od tyłu, e, no to tak na pierwszy rzut oka tyle, co, co, co mogę powiedzieć.
To są dwie drużyny, które mają najlepsze defensywy w lidze belgijskiej. Czy już z analizy wideo jakieś luki w tych defensywach pan zobaczył?
Tak, są luki.
I jakie to są luki, jeśli można zdradzić? Czy, czy to jest tajemnica Poliszynela?
No, pierwsza jest taka, że wypadł im środkowy obrońca, ich kapitan, więc to na pewno będzie spora strata. No, jest, jest miejsce, gdzie można te, te piłki zagrać, ale to zobaczymy jutro, czy nam to wyjdzie.
No dobrze, w takim razie jak na chłodno już pan oceni ten mecz z Rangersami kilka dni po zakończeniu tego spotkania?
No, mecz z trudnym przeciwnikiem, grającym bardzo kompaktowo i zdyscyplinowanie w defensywie. To nie jest przypadek, że z ostatnich siedemnastu meczy czternaście zagrali na zero, na zero z tyłu. Wydaje mi się, że na tyle, na ile mogliśmy, zagraliśmy przyzwoite spotkanie. Oczywiście no, nie ma punktów i to jest, to jest ten minus, który, który na razie jakby no, zaciera naszą, powiedzmy, przyzwoitą grę.
Czy dwie porażki troszkę zmieniły w głowach chłopaków w Lidze Europy?
Nie sądzę, no trzeba by było pogadać z chłopakami, ale nie widzę tu jakiegoś, jakiegoś braku optymizmu czy, czy chęci zejścia z innej drogi. Wszyscy, wszyscy starają się dać tyle, ile, ile mogą. Wiemy też, zdajemy sobie sprawę, ja przede wszystkim, z kim się mierzymy w tych pucharach.
Mówi się często o tym, że na zachodzie gra co trzy dni jest normalna, a wam już weszło w krew to, że, że musicie w zasadzie zacząć, że zaczęliście funkcjonować troszkę inaczej niż to było w poprzednim sezonie na przykład, że gracie co te trzy dni i nie ma też wiele czasu na trening.
No nie ma oczywiście takiego mikrocyklu normalnego, tygodniowego, nie mieliśmy już dawno. Jak mamy możliwość w tej przerwie na kadrę, to znowu nie mamy ludzi, bo mamy sporo kadrowiczów, także jest to inne, to, to jest trudno tak w ciągu kilku tygodni się przestawić, natomiast jeżeli udałoby się regularnie grać w tych pucharach, no to myślę, że, że to jest oczywiście do, do przyzwyczajenia się.